Turnieje Ligi Mistrzów, Ekstraklasy, Premier League i inne. Typuj i wygrywaj nagrody na bet kropka pl. Link w opisie.
Nie przeszkadzać, czy co?
Nagrywam otwieranie konsoli.
Zgorzelec, Lubań i Bolesławiec. Zebraliśmy się, jedziemy na wesele. Pojechaliśmy tam. Tam już był Zgorzelec, Lubań i myśmy dojechali. Kornel, pięćdziesiąt motocykli. Wy młodzi wychodzą, a wszystkie maszyny odpalone. Coś tu się nagrywa?
Tak, wszystko. Ja nagrywam teraz, jestem w trakcie nagrywania.
Się wytnie.
No i się wycięło, moi drodzy. Siemanko, z tej strony nejxiom, witam się z wami serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Tak, przyznam, to jest unboxing Xboxa One S. Nie będę tutaj nic ukrywał, to widzicie po miniaturce, zresztą materiał też jest taki, a nie inny. O co chodzi z tym całym czas na wielkie zmiany? Już wam wyjaśniam, moi drodzy, ponieważ w tym materiale oprócz zwykłego unboxingu mojego nowego sprzętu, jaki do mnie dotarł, ponieważ zazwyczaj wam bardzo lubię pokazywać nowy sprzęt, jaki zakupuję, jaki czasami dostanę od jakiejś firmy, chociaż to się zdarza w sumie rzadko. W dzisiejszym materiale oprócz zwykłego pokazywania, że zakupiłem sobie nową konsolę Microsoftu, chciałbym wam opowiedzieć dosłownie o tym, co się będzie działo na kanale i co na dobrą sprawę już się dzieje. Pieniążki z nieba nie lecą, a kupno nowej konsoli just like that na pstryknięcie palcem, ponieważ cała ekipa zakupiła Xboxa One S, więc nie mogłem pozostać w tyle, albo zwykłego Xboxa, nevermind. Ostatnio na moim kanale pojawił się materiał sponsorowany i przyznam się szczerze, że w niedalekiej przyszłości pojawią się też dwa następne. I od razu wam powiem na wstępie, że zawsze się staram jakikolwiek materiał sponsorowany, który robię ze współpracą z jakąś firmą, z jakąś stroną, zawsze staram się wam go jak najciekawiej przedstawić, żeby ten odcinek był naprawdę fajny i interesujący, a zarazem po prostu był tak, jak oczywiście to miało być, czyli materiałem sponsorowanym. Moi drodzy, dzięki właśnie takim materiałom mam teraz możliwość zakupu Xboxa One, czyli mój kanał zaliczył naprawdę ogromny skok do przodu. Dodatkowo, moi drodzy, w niedalekiej przyszłości, po raz kolejny użyję tego zdania, ale naprawdę bardzo dobrze opisuję ten stan rzeczy, zamierzam zakupić nowy procesor. Co za tym idzie, możliwości renderingu mojego komputera podniosą się o sto, jak nie o dwieście procent. Gdzie teraz zwykły odcinek, który trwa piętnaście minut, renderuje trzy godziny, to w momencie, gdy zakupię nowy procesor, do tego może dojdzie płyta główna, a nawet i karta graficzna, to w połączeniu z całkiem nowym zestawem to naprawdę zmieni wiele, wiele na moim kanale. Więc w tym materiale, który jest oczywiście prezentacją tej konsoli, a zarazem takim lekko audiologiem, chciałem wam po prostu, moi drodzy, powiedzieć, że nadchodzą ogromne zmiany na kanale, ogromny skok jakościowy, no i mam nadzieję, moi drodzy, że będziecie mi w tym również pomagać. No a też przede wszystkim nie hejtować, bo ostatnie przyjęcie materiału sponsorowanego dla bet kropka pl było naprawdę fantastyczne. Wydaje mi się, że też ten materiał przedstawiłem w sposób taki, że nie była to
Czas na chamską reklamę! O!
tylko najzwyczajniej w świecie fajny odcinek z obstawiania Ligi Mistrzów, gdzie mieliśmy taką lekką pogadankę na temat obecnej sytuacji w tych europejskich rozgrywkach i mam nadzieję, że z takim entuzjazmem będziecie, moi drodzy, podchodzić do każdego następnego materiału sponsorowanego.
Ja się z wami żegnam, moi drodzy, i podsumuję tym, że lepsze czasy dla kanału nejxiom nadchodzą.